Wraz z końcem marca czas podsumować informacje z całego miesiąca w gminie Tarnów Opolski. Marcelina Kowalik, zapraszam. Młody mistrz z Tarnowa.
Staram się, rozwijam się, no i taktyki żadnej nie miałem, wyszedłem swobodnie.
Wybory sołtysów już za nami.
Wszystko się da przeskoczyć, nie ma rzeczy, które nie idzie, tylko niektóre wymagają więcej zaangażowania i czasu.
Dzień Kobiet.
Pociechy dzieci z mężów, broń Boże kochanków.
Bery w Raszowej. Na koniec, gdzie ma stać przystanek w Nakle? Kacper Harasimczuk swoją przygodę ze sportami walki zaczynał w klubie karate, gdzie przez kilka lat szlifował swoje umiejętności. Ostatnio przyjechał z zawodów w Luboniu, gdzie został mistrzem Polski brazylijskiego jiu-jitsu.
Kacper Harasimczuk swoją przygodę ze sportami walki zaczął w klubie karate, gdzie przez kilka lat szlifował swoje umiejętności. Od półtora roku trenuje walki MMA.
Karate było takie, ograniczało mnie karate, nie? I było takie, no MMA po prostu bardziej mi się podoba. Jest lepszym sportem według mnie. Po drugie, no też właśnie więcej możliwości, gdzieś jest więcej ciosów, więcej kombinacji, jest walka wielopłaszczyznowa. Znudził mi się sport, jakim było karate. A tak później się coraz bardziej do tego przywiązałem, do tego MMA i jiu-jitsu i brnę w to dalej.
Kacper na swoim koncie ma już spore osiągnięcia.
Moim największym ostatnim sukcesem było Mistrzostwo Polski w Luboniu z brazylijskiego jiu-jitsu. Miałem 4 walki po 5 minut. No i jakoś się udało. Jedną wygrałem na poddanie, a 3 na punkty.
Chłopak od początku może liczyć na wsparcie rodziny i przyjaciół.
Każda matka zawsze inaczej podchodzi osobiście do swojego dziecka, ale sport był zawsze jego pasją i jest moją dumą, także mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że duma rozpiera moje serce.
Kacper jest mieszkańcem gminy Tarnów Opolski. Na co dzień ćwiczy w klubie Next Level Opole.
Wiem, że nam się kiedyś urwie ze sznurka i będzie pewnie mieszkał gdzieś w którymś z wielkich miast, ale zawsze będziemy mogli powiedzieć, że Kacper jest z Tarnowa, albo on będzie mówił, że jest z Tarnowa i nie będzie się tego wstydził. Widać, że Kacprowi zależy na tym, żeby to nie było ostatnie mistrzostwo, a dopiero pierwsze.
Aktualnie chłopak ma przerwę na odpoczynek, ale już z początkiem kwietnia ruszą przygotowania do kolejnych zawodów.
Dziękuję za to rodzicom, za wsparcie, trenerom, wszystkim, którzy się przyczynili do mojego sukcesu.
W którym miejscu ma stać przystanek autobusowy? Na głównej drodze czy lepiej w centrum wsi? Z takim problemem w Nakle stykają się przewoźnicy LUS i PKS Strzelce Opolskie. Nowa lokalizacja przystanku musi zapewnić bezpieczeństwo dla podróżnych oraz przyjeżdżających autobusów.
W tym miejscu znajdował się przystanek autobusowy przed remontem drogi wojewódzkiej, która przecina Nakło. Obecnie tymczasowy przystanek znajduje się na ulicy Kościelnej.
Zaczęło się od remontu drogi krajowej w miejscowości Nakło. Mówimy tutaj o centrum. Po pomiarach i po wykonaniu wysepek, pasów doszło do tego, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad kazała nam przenieść tak jakby miejsce postoju czy zatrzymywania się dla autobusów.
Przewoźnicy mają mały problem z tym, żeby wjechać na ulicę Kościelną, tam wykorzystać istniejącą zatoczkę i wtedy wyjechać znowu na drogę krajową. No i teraz kwestia, gdzie ostateczny, docelowy przystanek. Dla nas, mieszkańców Nakła, naturalnie najlepszym rozwiązaniem by był powrót do starego przystanku.
Jest kilka koncepcji lokalizacji nowego miejsca przystanku autobusowego.
Każdy przystanek, o którym myśleliśmy, generuje nam tu tak tyle kłopotów, że no, tak spotkanie dzisiejsze było już tak konieczne, bo przewoźnicy zagrozili, że na ulicę Kościelną nie będą wjeżdżać, a zatrzymywanie się na Bar Italia w tym miejscu no, również jest mocno kontrowersyjnym. No i staramy się właśnie wypracować konsensus. Okazało się, że będzie możliwe wyhamowanie ruchu całkowite, bo autobus będzie się zatrzymywał w zasadzie na pasie naprzeciwko sklepu i zatoczka zostanie troszeczkę zmodernizowana, zostaną wydzielone jeszcze dodatkowe, nie nazwałbym tego szykany, ale właśnie takie ograniczniki, żeby ktoś nie myślał przejechać po wysepce albo złamać przepisy ruchu.
Przewoźnicy jednogłośnie chcieliby, aby przystanek znajdował się przy drodze krajowej.
Bo autobusy wtedy nie zjeżdżają, nie tracą czasu, pasażerowie też docierają do celu szybciej, także dla nas jest takie rozwiązanie najkorzystniejsze.
Nowy przystanek musi zapewniać bezpieczeństwo dla czekających na autobus oraz umożliwić komfortowy dojazd przewoźnikowi. Do sprawy z pewnością jeszcze powrócimy.
Za nami wybory sołtysów na wioskach gminy Tarnów Opolski. W trzech sołectwach nastąpiły zmiany włodarzy. Wójt gminy zorganizował specjalne spotkanie, na którym nowo wybrani sołtysi mogli się lepiej poznać.
Za nami wybory sołtysów na wioskach gminy Tarnów Opolski. W trzech sołectwach nastąpiły zmiany włodarzy.
Mieszkańcy ocenili też pracę naszych sołtysów. Większość zresztą pozostała na swoich stanowiskach. Część zrezygnowała już ze względu na wiek. Mamy dwóch sołtysów już takich zasłużonych, to jest pani Lidia Urban i pan Werner Piątek.
Praca sołtysa to ciągła służba. Świątek, piątek czy niedziela, sołtys nie odpoczywa.
I troszkę się trzeba poświęcić, bo jednak czas rodzinny gdzieś tam odchodzi na bok, musi być człowiek dyspozycyjny praktycznie, nie powiem 24 godziny na dobę, ale czasami i tak jest.
Ludzi mam bardzo fajnych w Radzie, więc chętnie ze mną współpracują. Wioska nie jest duża, bardzo zintegrowana, więc na każdą moją prośbę ludzie są i pomagają, więc dla mnie to naprawdę nie jest ciężka praca.
Jak ktoś nie ma do tego powołania, nie czuje z tego satysfakcji, no to nie będzie dobrym sołtysem, no bo to trzeba się zmierzyć z różnymi przeciwnościami. Wszystkich ludzi trzeba wysłuchać, ale nie wszystkich ludzi trzeba słuchać. To mi poradził kiedyś sołtys z 50-letnim doświadczeniem, jeden z dłużej urzędujących w Polsce, sołtys Żyrowy, pan Wilczek, że wszystkich trzeba wysłuchać, ale nie wszystkich trzeba słuchać i ja się do tego stosuję, także każdy może wszystko powiedzieć, a jak podejmujemy decyzję, no to jest wąskie grono zaufanych ludzi, z których zdaniem po prostu trzeba się liczyć.
Trochę się zmieniła rola sołtysa w stosunku do lat ubiegłych, raczej dużo ubiegłych. Kiedyś tam więcej może ludzie chodzili z jakimiś problemami do sołtysa czy coś takiego. Dzisiaj już jest era, jak to się mówi, internetowa czy inne sprawy załatwiają. No ja będę starał się być dla ludzi obecny.
W skład gminy Tarnów Opolski wchodzi 8 sołectw. Każde sołectwo posiada swojego sołtysa oraz radę sołecką.
Tego dnia obok otrzymanych prezentów płynęły piękne życzenia. Za nami 8 marca, czyli Dzień Kobiet. Z naszą kamerą odwiedziliśmy mieszkanki Nakła, które tego dnia uczestniczyły w imprezie organizowanej przez Radę Sołecką.
Teraz daj mi swą dłoń i do mnie już przytul się. Czy czujesz?
8 marca przypada Święto Kobiet. Z tej okazji w szkole w Nakle odbyło się tradycyjne spotkanie tylko wyłącznie dla pań.
Chciałybyśmy, żeby wszystkie kobiety ze wsi i nie tylko ze wsi, spotkały się razem przy jednym stole, pożartowały, pośmiały się, wypiły co nieco, no i żebyśmy się razem mogli wspólnie zabawić.
Panie bardzo chętnie skorzystały z zaproszenia. Sala zapełniła się po brzegi.
Bardzo mi się to podoba, że się pamięta o kobietach. Jest to spotkanie, gdzie możemy się spotkać, możemy sobie porozmawiać, możemy sobie poplotkować. I uważam, że to jest bardzo fajne i powinno to się utrzymać jak najbardziej.
Na co dzień się mało widzimy z sąsiadami, a szczególnie z tymi, co dalej mieszkają. A tu jest okazja się spotkać przy jednym stole.
Oprócz drobnych upominków tego dnia panie otrzymały mnóstwo ciepłych życzeń.
Dużo, dużo radości, pociechy z dzieci, z mężów, broń Boże kochanków, a co najlepsze, <laughs> żeby miały pieniądze, bo jak kobieta nie ma pieniędzy, to jest niezadowolona.
Wszystkim paniom wszystkiego najlepszego i przede wszystkim dużo uśmiechu na ustach, tak jak to tutaj było przed chwileczką widać. Tego wam życzę.
Wszystkiego najlepszego w tym Dniu Kobiet i zapraszam za rok na następny Dzień Kobiet. Myślę, że będą jeszcze liczniejsze.
Spotkanie pań w Nakle to już długoletnia tradycja. Co roku bierze w nim udział kilkadziesiąt przedstawicielek płci pięknej.
Żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
W Raszowej bery są wyjątkowe. Cała wioska angażuje się w organizację wodzenia niedźwiedzia. Sam strój wykonany jest ręcznie ze słomy przez gospodynię. Zobaczcie naszą relację na ten temat.
Muzyka, śpiew i radosne tańce. Tak karnawał żegnali mieszkańcy Raszowej. Radosny korowód, który wodzi Bera, po raz kolejny przeszedł przez miejscowość.
To jest tradycja już od mojego dziadka, że tak powiem nawet, czyli Ołpy. Od roku robiona karnawałowa gonienie zła, które prezentuje niedźwiedź ze słomy oczywiście, robionej ręcznie za każdym razem. Także co roku młodzi, jak widać, się zbierają i szykują.
Na wesołych gości czekają wszyscy gospodarze, a zwłaszcza gospodynie.
Taki zwyczaj się wziął już od praprzodków i tak go kultywujemy. Tak naprawdę to chodzi o, mi się wydaje, szczęście takie, taniec z tym misiem, z tym przebierańcem, żeby się powodziło po prostu przez cały kolejny rok.
No bardzo fajna tradycja, niech to trwa do śmierci. No żeby szczęście przynosili, w kominiorze się trzeba przywitać, z bery zatańcować. No, ja chodzę sama, mu ciężko, ale jakoś sobie radzę. Pieska małego, prawie przyszła ze spaceru. Ja usłyszę grać, ja go do kurde, muszę tylko furtkę otworzyć, a tu już idą.
Ber w Raszowej jest szczególny, ponieważ mieszkańcy każdego roku własnoręcznie wyplatają jego przybranie ze słomy.
Tak, to jest tak naprawdę już kilka dni przed samą sobotą, gdzie jest korowód organizowany. Sama praca organizowana, myślę 2 dni samego plecenia sznurów, czyli tych warkoczy, z których jest zrobiony ber, a następnie szycie go. Tak naprawdę oszywanie wokół nogi, jednej, drugiej, tułowia, rąk. To jest kilkanaście metrów na każdy element ciała.
Oprócz Bera w korowodzie idzie mnóstwo postaci, a każda z nich ma do spełnienia ważną funkcję.
Bo rola taka jest, że chodzę do ludzi i daję szczęście im. Ta sadza, która im daje, ten cały rok szczęście, żeby w następnym roku znowu nam otwarli drzwi do przyjścia znowu mogli przyjść. I my właśnie chcemy, żeby jak najwięcej tej młodzieży to pozapało i żeby to jeszcze miało taki sens za paręnaście lat, bo to nie od razu wszystko zanika, ale no, jak nie będzie ludzi, to nie będzie niczego, nie?
Wypełnienie roli niedźwiedzia do łatwych nie należy, ale jak podkreślał sam Ber, wszystko to dla podtrzymania tradycji i możliwości tańców z mieszkańcami.
W postaci niedźwiedzia jestem drugi raz.
No na pewno nie jest to łatwa funkcja. Na pewno trzeba się trochę namęczyć, ale myślę, że dla utrzymania tradycji warto. Potrafią tańczyć jak najbardziej. Powinny zatańczyć oraz zerwać źdźbło słomy, co powinno przynieść szczęście dla danego gospodarstwa.
I choć wodzenie kończy się dla bera śmiercią, to już dziś rośnie młode pokolenie niedźwiadków, które pomaszeruje w barwnym korowodzie już za rok.
To była już ostatnia informacja w marcowym wydaniu wiadomości Tarnów Opolski TV. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału na YouTube oraz polubienia strony na Facebooku. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.